Hejka widzowie, dzisiaj nieco inny będzie odcinek, no wiecie, Nubka już z nami nie ma, ale oglądniemy sobie dzisiaj odcinki, jak jeszcze Nubek był dzisiaj oczywiście macie taki jakiś dziwny, mniejszy ekran, no wiem, ale chociaż oglądniecie sobie takie fajne odcinki ze mną, bo tamte odcinki były już dawno, dawno temu, jak nagrywałem z Nubkiem, chyba nawet 7 miesięcy temu, a tutaj był odcinek, że już prześladowca pokonał Nubka. No i tutaj jesteśmy aktualnie na moim kanale i jak sobie zjeżdżamy na dół, to tu nie ma żadnych odcinków już z Nubkiem. Tutaj na przykład i te odcinki miały na przykład, patrzcie, po tak 3, znaczy tak po 7 wyświetleń, 12, czasami nawet 5, a teraz mam jakieś na przykład tutaj 200, 700 i jakieś tysiące wyświetleń, a wcześniej miałem tylko 5 i 12 i to tutaj. Jakie nagrałem z Nubkiem, to było z serii takiej, której nigdy nie dokończyłem. Poleciałem na wakacje z Nubkiem do Egiptu. Oglądniemy sobie odcinek, jak jeszcze Nubek był i <clears throat> pierwsze sobie oglądniemy Nubek odcinek, jak pierwszy raz, no wiecie, poznaliśmy po prostu Nubka, jak poznaliśmy Nubka. I dobra, ja wchodzę w ten odcinek. Tak szczerze, ja nie oglądam swoich odcinków zazwyczaj, ale no teraz jest szansa, gdy możemy oglądać. O, jest. Dobra, i teraz chciałem wam tutaj pokazać. Patrzcie, widzicie ten odcinek, nawet jak tutaj sobie poruszam kamerką, zobaczcie sobie sami, nie ma tu mojej kamerki, dokładnie tak. Teraz tutaj możecie widzieć tą kamerkę, ale tutaj w boku nie ma kamerki. Wtedy jeszcze nie nagrywałem z kamerką, bez twarzy i oglądnijmy ten odcinek, bo ja to pamiętam, patrzcie. Ja pamiętam to, ja do dzisiaj to pamiętam po prostu, jak poznałem Nubka, no i patrzcie.
Sobie chciałem pojechać, wiecie, na zakupy moim ulubionym tęczowym autem. Dobra, no to jedziemy. Alala, jedźmy. Dobra.
Wtedy ogólnie jeszcze tak ciekawych odcinków nie nagrywałem, ale no nie wiem. Patrzcie, na przykład to ma 18 tylko wyświetleń, a w porównaniu do moich innych filmików mam o wiele więcej. Dobra, patrzcie.
A tutaj ja bym nie wjechał. O, żebym nie wjechał. Ja i trochę nie umiem jeździć tym autem, więc jadę. Zaraz, zaraz, czekajcie sobie. W sumie na razie sobie je odstawię.
Patrzcie, i tam był Nubek w rogu. Możecie sobie oczywiście oglądać ten odcinek na YouTubie. Musicie sobie niżej zjechać, ale tam, tutaj gdzieś w rogu był przed chwilą Nubek. Dokładnie tak. I teraz ja wam bardziej przedstawię do tego tutaj rogu, żebyście widzieli. Patrzcie.
Bo teraz zobaczyłem coś dziwnego. Coś mi się tam wydawało. Czekajcie, ja będę iść na shifcie, aby ten ktoś nie widział mojego niku. Czekajcie, co?
Widzicie, kto to jest? To jest Nubek z Wojanowic.
No i dokładnie tak, ja myślałam, że to jest Nubek z Wojanowic, ale on miał inny głos, nieco inny głos, więc po prostu przez to, że on miał nieco inny głos, to już wiedziałem, że to jakiś inny Nubek. No dobra, ale oczywiście oglądamy dalej.
Nie wiedziałem, że on przyjdzie na Kubowice. Dobra. No ja pójdę się z nim widzowie przywitać. Nie powinien mi nic zrobić.
Dobra, i tutaj patrzcie, tutaj ja wam już może pominę, tylko dam bardziej was tutaj, teraz pominę, bardziej do momentu, jak poszłem do Nubka. O, tu jest, patrzcie.
Że ty tu jesteś pierwszy raz. A tu jakieś stare tabliczki. Dobra. Tak,
Patrzcie, wyście widzieli w ogóle, że całe Kubowice są zaśmiecone, teraz tam nie ma górki, tylko tam są inne budowle. Dobra.
jestem pierwszy raz. Zagubiłem się po prostu. A powiedz mi, czy mogę być nowym Kubowiczanem i czy wybudujesz mi dom?
Właściwie ja zawsze nie wiedziałem, skąd on wie, co to znaczy Kubowice, czy coś? Nie wiem, no.
No widzowie, to jest ciężka decyzja. No nie wiem, widzowie, czy temu Nubkowi
Patrzcie, i teraz ja wam tu pominę oczywiście. I tu do momentu, jak go już wpuściłem na Kubowice, a tutaj, patrzcie, budowałem mu domek.
dużo już tych Kubowiczanów, sami widzicie. Tu na Dawida twarzy są jakieś skrzynki, nie wiem, ale
Tak właśnie, ja i teraz Kubowice są bardziej zabezpieczone, ale jacyś widzowie wszędzie postawili skrzynki. Czy wy widzicie, jakie brzydkie są te Kubowice? W zasadzie, patrzcie, nawet Paweł Skin tam jeszcze był wtedy normalnie. Widzowie, nie wiem, to są takie stare czasy. Dobra, nieważne, oglądam.
nie wiedziałem, że nowy Kubowiczan będzie na Kubowicach. Jakiś nubek normalnie. No zgodziłem się, bo
Dobra, i tutaj budowałem mu domek, ale ja już pominę, jak będzie jego reakcja, patrzcie, ozdobiłem mu, a inne piętro.
teraz bardzo lubię kuchnię, więc no, tyle.
No tak, tutaj widzowie widzicie, wybudowałem mu i tu już cofnę, jak coś tam Nubek mówił.
No dobra, proszę, proszę bardzo. Teraz bądź tu sobie w swoim domu. A czekaj, bo jeszcze łóżko
Patrzcie w ogóle, jaki brzydki ten dom był, a teraz no jest dalej o wiele ładniejszy.
ci dam. Łóżko, łóżko, dobra. Nie, nie, ty nie lubisz niebieskie. Ja lubię brązowe. A, brązowe, no tak myślałem przecież.
No i już koniec po prostu widzowie, ale jeszcze oczywiście dzisiaj będziemy więcej odcinków oglądać, więc pozwólcie, że ja tylko tu szybciutko zmienię i się widzimy.
A później robiliśmy takie różne rzeczy, czyli już znalazłem <laughs> taki mod creative'owy domku Nówka, pamiętam to. Teraz już ten przecież nie działa, tu się rozbiłem samolotem, a to ale to tylko 3 minuty, patrzcie, jakie krótkie odcinki. Minutę? Aha, prezentacja Nówka domu, dobra, to minuta, okej, nieważne. Chyba reakcja Amelki na nowego Kubowisana. I tu sobie zobaczcie sami, co to jest.
Czy nie? Tak? A. Dobra, a McDonald's jest tak w ogóle
Amelka w ogóle do teraz musi mieć wyciszony mikrofon, nie wiem czemu, ale patrzcie, dobra.
już otwarty, więc
I w ogóle patrzcie, ja teraz już nie nagrywam na tej aplikacji, tylko na innej, a zobaczcie sobie, co tu pisze. Tu jest ten napis tej aplikacji. Dobra, oglądamy dalej.
widzowie, czas otworzyć McDonalda,
<laughs> Tutaj też otwierałem McDonalda, bo napisałem, że... Który to jest 5? Czerwiec? Tak, że 10 czerwca otworzę McDonalda. Dobra.
bo dzisiaj miał być otwarty Yubi, wreszcie McDonald's otwarty. Dobra, Amelka.
Patrzcie, jak ja się praktycznie z niczego cieszyłem, ale dobra, poczekajcie. Ja tu już patrzę, co tu jest dalej. Dobra, Amelka tu wchodzi.
Dobra, więc dobra, widzowie, no to chodźmy. Patrz, tak wygląda Nubek. O, nawet się Nubek przygotowałeś. Poznajcie się z Nubkiem.
Hej, Kuba, a kim ona jest?
Wiesz, Nubkiem.
<gasps> Wyście to słyszeli? A ja mogę na klawiaturze klikać rzeczy, wybaczcie. <laughs> Wyście to słyszeli, kim ona jest?
Hej, Kuba, a kim ona jest?
Patrzcie, wy to słyszycie?
Wiesz, kim ona jest? To jest moja przyjaciółka Amelka, ona mieszka tam. Możesz sobie nawet na drodze zauważyć, tam prosto, w tym różowym
Strasznie mi się nie podobają te Kubowice ze przyszłości. Teraz chyba są o wiele lepsze. Kiedyś może będzie na Kubowicach tryb. Oczywiście was zapraszam na 5. sezon Kubowic w Sylwestra. No i muszę wam coś powiedzieć. Może będzie taki tryb jak Kubowice OG. Dokładnie tak, Kubowice OG, czyli takie stare Kubowice, jak tutaj właśnie widzicie. Dobra, oglądamy dalej.
domku.
Aha, dobra, później se sprawdzę. Następne piętro.
Patrzcie, ja tu mogę w ogóle, patrzcie, ja tu mogę tak przewijać, ale co?
A?
Ej, poczekajcie chwilę. Co?
Hej.
Patrzcie. Tu ja wam przesunę. Caltonek join the game. Co? Ktoś dołączył na serwer wtedy na odcinku? Ja nie pamiętam, naprawdę. Proszę. Czekajcie. Dobra.
Amelka, czemu ktoś dołączył do gry?
Oglądamy dalej, nieważne.
Ej, widzowie?
Patrzcie, ja tu nawet no mówię, że ktoś dołączył do gry, no naprawdę. Dobra, nieważne. Mikrofonik se tą poduszkę bardziej tu założę. Dobra.
Dobra, widzowie, no i dobra, oglądamy dalej, ale patrzcie, ja nawet tu mówiłem, że ktoś dołączył na serwer. Dobra, nieważne, poczekajcie.
Ej, Nubek?
No? Tak, co?
Bo... Nie, nikt, bo...
Czekajcie, co, widzowie? Czekajcie, bo ja jestem twórcą i teraz się bardziej na tym znam. Player, console, kitcher, use the chat, comment. O co chodzi? Aha, że gracz użył na czacie nieprawidłowego słowa. Dobra, już wiem, o co chodzi. Wcześniej nie rozumiałem. I został gracz wyrzucony.
Ktoś był ten.
Patrzcie, oni się tu teraz poznali, a my oczywiście idziemy już dalej tutaj sobie, bo patrzcie, jak tutaj sobie przejdę, to tutaj jest coś takiego, <laughs> 100 minut, o których nie wiedzieliście, wy toka boka. Poczekajcie, i był tu też taki fajny jeden odcinek, co ja nawet niedawno oglądałem, patrzcie, i następne, co było najfajniejsze, to z Nubkiem, to chyba chowanego z Nubkiem i Amelką, poczekajcie. Gdzie nowa osoba na Kubowicach. Mój kuzyn <laughs> wybudowałem dla niego dom i wieżowiec XD. Patrzcie, jakie małe Kubowice. Dobra, nieważne. Co tu jeszcze jest? Tu było też, poczekajcie, chowanego. O, nawet mi 10 wyświetleń. Widzicie, wow, bardzo.
Hejka widzowie, hejka! Dzisiaj jesteśmy z Amelką.
Boże święty, co ja tu się tak drę? Nie wiem, nieważne.
Piątka Amelka. Piątka. I dzisiaj zagramy sobie z Amelką i Nubkiem.
Patrzcie, a tak, pamiętam.
Pierwsze, chodźmy się gdzieś. Nie zwracam uwagi, ale
Dobra. I Nubek tutaj mnie prawie zdradził moją kryjówkę, a on stał jakby nigdy nie w rogu. Ja tu byłem w tej strefie.
jakby co...
Tak patrzę.
O, widzę twój nick, dobra, widzę Amelki nick, to widzowie.
No i patrzcie, tak się po prostu bawiliśmy. I były też nieszczęśliwe czasy, czyli niefajne. Jak na przykład powiedzmy... Były też, no dużo historii z nim, z Nubkiem było. Patrzcie, na przykład było też, gdzie to jest, muszę poczekajcie to znaleźć. Gdzie to jest, gdzie to jest, gdzie... Dobra, poczekajcie. Prezent... Tsunami <laughs> zalało Kubowice. Musimy sobie na jakimś odcinku to oglądać. Co to było? Ja nawet nie pamiętam. Dobra, nieważne. Zły przyjaciół. Przyjaciół napisałem. Boże, chyba potworów. <clears throat> Było też oszukuję Amelkę w konkursie budowania, ale nie zdążyłem niestety z Nubkiem nagrać konkurs budowania. Tutaj odcinki były, o Boże, 9 miesięcy, ja już tak nie mam, patrzcie, pierwszy odcinek był tutaj, ale dobra, nieważne, bo tutaj był gdzieś, patrzcie, taki odcinek, poczekajcie, gdzie to jest?
Game Mode Creative. Dobra, muszę to szybko znaleźć. I to było gdzieś, że porwał Nubka. Haker wrócił na Kubowice i pokonał Nubka. To koniec Nubka, dokładnie tak. Było też coś takiego, pamiętam to bardzo dobrze. Patrz.
Zapraszam na Kubowice.
Tu pominę tylko, dobra. I patrzcie, patrzcie.
Myślałem, że on coś tu cały czas mówi, że coś tam, coś tam.
<laughs> Tu jakąś smutną nutkę dodałem i patrzcie. Tu pamiętam to, patrzcie. Dobra, poczekajcie, oglądniemy tutaj. Patrzcie, tu było fajne.
Bym go zabił za to, że tak zrobił Nubkowi. Pokonałbym go chętnie. Jeszcze
Dobra. <laughs> Patrzcie, co tu było, patrzcie. Tu jest taki fajny napis.
mam nadzieję, że wtedy Nubek wróci. A to już jest koniec odcinka, więc papa. Bardzo mi przykro za Nubkiem. Tak go lubiłem.
Byście to słyszeli, jaka nuta? Nie pamiętam, co ja tu dodałem. Patrzcie. Ostatni film z Nubkiem przed pokonaniem Nubka przez hakera. O Boże, jaki napis ja tu zrobiłem. Tylko 34 wyświetleń, mało, dobra. Kliknąłem, a wznowiłem.
Jaki
Aha, i tutaj był moment, jak Nubek jakieś... I tam pisało ostatni odcinek przed pokonaniem Nubka przez hakera. Patrzcie.
piękny, ładny, diltowy wieżowiec. No tak.
W ogóle widzowie, widzieliście tam to coś? Takie dziwne coś tam było. Nie wiem, w powietrzu, dobra.
No piękny. Wieżowiec. Jak ci się podoba? 10 na 10.
<laughs> Patrzcie, jaką on cenę wstawił. A teraz chyba zaraz zmieni.
Znaczy nie. 1000 na 10.
No i to było ostatnie. <sighs> Teraz ostatnie, co nam zostało. No, oglądnięcia możemy. To nawet nie muszę daleko zjeżdżać. Tu jest. <laughs> Tak fajną miniaturkę zrobiłem. Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba, ale prześladowca pokonał Nubka. To jest koniec. Hejka widzowie, jak sami wiecie, kilka dni, no nie O, tutaj, to niedawno było, tutaj nagrywałem już z kamerką.
Odcinków tylko dlatego, no bo musiałem.
Dobra, i patrzcie, teraz tu za coś gadałem, później przekonałem prześladowcę, tam ozdobiłem mu, ale patrz, patrz.
Nie wiem, czy on lata, czy on chodzi, czy co. Poczekajcie, ja jeszcze idę.
No, i widzicie, zatrzymałem się. Czy to jest ustawione, że akurat wziąłem tego kwiata? Tego akurat nie wiem, co to jest. Nie. No tak, do tych czasów już tak było. Nieważne. Dziękuję, że oglądaliście ze mną, aby powspominać Nubka. Nubek na pewno się cieszy, że chcieliście powspominać ze mną całego jego. A to już jest koniec odcinka, więc pa pa.